Jako samorząd województwa chcemy zwrócić uwagę na Ponidzie. Wiosna trwa. To impreza, która ma mieć ten charakter kulturalny i relaksacyjny. Będzie zapoczątkowana w dniach czternastych, skończy się szesnastego sierpnia. Na razie będzie obejmowała dwa miasta z bogatą historią, jak Pińczów i Wiślica. Zwracając uwagę na te miejsca, chcemy pokazać jednocześnie potencjał we wszystkich obszarach.
Będziemy mogli pokazać, czym dysponujemy i jakie skarby kultury narodowej, przyrodniczej mamy tutaj w Świętokrzyskim. W tym roku to dwa bardzo zacne miejsca, Pińczów, no i ta perła w świętokrzyskiej koronie, jaką jest Wiślica. To jedna z pierwszych kolebek chrześcijaństwa, a dla tych, którzy doceniają skarby kultury narodowej w szerokim tego słowa znaczeniu, także taki skarb.
Zaprezentujemy kilka form jakby takich edukacyjnych, warsztatów, no oczywiście w takich troszkę polowych, można powiedzieć, warunkach, ponieważ no jeszcze nie dysponujemy tym, tą, tą infrastrukturą ekspozycyjną, ponieważ teraz z wykorzystaniem najnowszego sprzętu, georadarów, no i oczywiście fizycznej pracy, pracy archeologów, czyli, czyli tak zwanych wykopów archeologicznych, odkrywamy rzeczy, o których kompletnie nie mieliśmy świadomości, że takie rzeczy istnieją. No najwięcej jest pochówków. W zakres całej inwestycji wchodzi rekonstrukcja fundamentów Kościoła Świętego Mikołaja, czyli będzie pokryty nowoczesną, nowoczesną bryłą, przeszkloną, którą będzie można też z zewnątrz podziwiać.
Ta część naszego województwa to ogromny potencjał we wszystkich obszarach. Zapraszam wszystkich Państwa, żeby w dniu czternastym, piętnastym, szesnastego sierpnia skierowali swoje kroki na Ponidzie.